Cześć, to mi siostry Laura i Zapraszamy na nasz filmik.
Liwia.
Uważaj, choinkę!
Laura i Liwia, prosiłam, zróbcie porządki świąteczne.
No dobra, ale za chwilę.
Ale zaraz za chwilę. Cały czas mówicie, że za chwilę.
No ale naprawdę, obiecujemy. Dalej, Liwia, teraz twoja tura.
Dobra. Uważaj na choinkę.
Teraz ty mi.
Dziewczyny, pokój posprzątałyście?
E, tak.
E, tak.
A mam sprawdzić?
Tak.
E, nie.
No.
Nie.
To idę.
E.
E, idę zrobić.
Mamusiu, ale jeszcze chcemy się chwilkę pobawić.
No dobra, ale tylko chwilę, bo potrzebuję was tutaj, żebyście mi pomogły.
Ciuch, ciuch.
Ciuk, ciuk. Czekaj. Ciuk, ciuk.
Dobra, teraz ciebie.
Six hours later.
Islam.
Dobra, dziewczyny, obiecałyście, że będziecie sprzątać. Proszę, weźcie, zróbcie porządek.
O, dobra, obiecaliśmy.
Śmieci tu.
Mama jest jak skrzat, co nie, Liwia?
No, chyba jest krzatem. Ale by było śmieszne, jakby mama była krzatem.
Liwia, ja już posprzątałam pokój.
Co? Ja też posprzątałam.
Chodźmy, idziemy do mamy. Mamo!
Mamo!
Mamusiu!
Co, kochanie?
Mama?
No przecież jestem przed wami.
Nie, nie widzę cię.
No patrzysz się na mnie.
Nie.
No, Laura i Liwia.
No gdzie ty jesteś?
No tu Liwia się patrzy na mnie teraz.
Yy, skrzatem jesteś?
Jakim skrzatem? No przecież jestem tutaj cały czas. Wołam was i wołam.
Yy. <laughs> Jesteś mała i jesteś skrzatem.
Nie jestem żadnym skrzatem, o czym ty do, do mnie mówisz.
No ale jesteś małym skrzatem.
Ale nie mogę się ruszyć. Co jest z moimi rękami? Dlaczego, dlaczego wy jesteście takie duże?
No nie wiem, bo ty jest zła.
Weź mi podnieś na ręce. Co jest ze mną? O, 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 już jestem wysoko.
E,
Możecie mnie gdzieś postawić, bo tak się dziwnie czuję.
e. Dobrze, to cię postawimy na stół. Mamuś, to ty?
No tak, no ja, no a kto ma być? Tylko weźcie mi wytłumaczcie, co się ze mną stało.
No właśnie nie.
Przynieś mi lusterko.
E, Okej. Liwia, potrzymaj.
Tylko się mama nie bój.
No dobra, pokaż mi. Dawaj to lustro. O Boże! Kim ja jestem? Dlaczego ja mam brodę? Boże, jaki mam duży nos! Chociaż różowa. Mam czapkę chociaż różową. No ale co z tego, jak ja jestem skrzatem? Dziewczyny, co żeście mi zrobiły?
Nie wiem, to nie my.
Ja chcę być z powrotem mamusią, a nie skrzatem.
Mamuś, co my teraz zrobimy?
Nie mam pojęcia, ja nie mogę ruszać ani nogami, ani rękami. Musicie coś wymyśleć.
Mama, musimy cię pod choinkę wsadzić.
To może to pomoże. Mamuś, mogę cię położyć koło skrzatów, będzie ci raźniej.
No pewnie, że możesz, ale niedługo proszę.
Dobrze.
Mamo, poczekaj, my coś wymyślimy.
No dobrze, kochanie, poczekam.
Co my może zrobimy? Dobra, może najpierw odpocznijmy.
No dobra.
Od tego się zrobiłam głodna. Muszę coś jeść.
Liwia, przynieś mi ciasteczka.
Okej. Niestety nie było ciastek, ale mam pączki.
No to super, dawaj na, kama- na kanapę.
Okej.
Nic mama nie.
Mama nic nie zrobi. Ej! Niam, niam.
O nie, one jedzą na kanapie, dziewczyny! Dziewczyny! Czy w ogóle mnie słyszą? Jak można jeść na kanapie? Tyle razy mówiłam. Nie jemy na kanapie. Nie wytrzymam. Jak ja mam się teraz ruszyć? No jak ja mam się teraz ruszyć? Dziewczyny! Czy ktoś mnie słyszy?
Miau, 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 miau.
Och, chyba tutaj zostanę do wiosny pod tą choinką.
Laura, ale się nie jadłam.
Ja też. Chodźmy położyć się spać.
Okej.
Co? One zasnęły? No nie mogę. Naprawdę w takim momencie zasnęły? Wydaje mi się, że chyba zapomniały o mnie. Laura, Liwia! Dziewczyny! No nie teraz! Co ze mną? Jak można zapomnieć o własnej mamie? Mm. No i co mi po tych skrzatach, że są tutaj koło mnie? Liwia? Liwia? No nie słyszy mnie. No tak. Zostawiły mnie pod choinką i robią co chcą. Gorzej być nie może. Dziewczyny śpią, to może chociaż pies mnie usłyszy. Deko! Deko! O, jesteś, jesteś. Chodź tu, mądry piesku, chodź. No, to ja, twoja pancia, widzisz, słyszysz mnie? No, Dekuś, musisz mi jakoś pomóc. Musisz mnie złapać i przeciągnąć. Taka zabawa. Spróbuj.
Deko, Deko, to ja, pancia twoja. No, spójrz na mnie, to, to ja jestem. No, jak ci to wytłumaczyć? Deko, spróbuj mnie złapać za brodę najlepiej i przyciągnąć mnie do Liwii i do Laury. No, taka zabawa. Deko, no, no złap, no, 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 no złap, no, już prawie, no. O nie, jeszcze mnie teraz pies wywrócił. No, ale spróbuj. Deko, może... O, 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 super, idziemy. O, jeszcze trochę, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ała, mój nos. O. No i tak, no i jeszcze pies mnie zostawił. Teraz to już w ogóle nic nie widzę. Deko, chodź tu, Dekuś, chodź. Nie zostawiaj mnie! O, chodź tu, chodź, piesku, chodź. No, nie tam, chodź tutaj, Deko. Deko, chodź tutaj, chodź, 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 chodź do mnie, chodź. No nie patrz się tak, nie siedź. No rusz się, psie. Deko, chodź. No chodź tu do mnie. Tak, no jak nie mam jedzenia w ręce, to do mnie nie przyjdziesz, nie? O, jesteś, jesteś, piesku. Dobra, no to teraz szybko do dziewczyn mnie pociągnij. Jeszcze, jeszcze. No, dawaj, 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 jeszcze. Jeszcze, jeszcze, no. Oła, mój nos. Ach, no trudno, ale musisz mi jeszcze przeciągnąć kawałek. No, no, no dawaj, dawaj, Deko, jeszcze, jeszcze kawałek. O, o, chyba wystarczy. Deko, Deko, zostaw już mnie, tylko obudź Liwię, Deko. Deko, obudź Liwię. Budź, tak, super, grzeczny piesek. No. Liwia, słyszysz mnie?
Tak.
Podnieś mnie w końcu. O!
Mamo, już jestem. Laura, wstawaj.
Wow! Co? Jaka Laura? O, o, mamo! Mamuś, zaraz ci pomożemy. Mamuś, już wiem. To Liwia chciała, żebyś była skrzatem. O, o. Liwia, powiedz, żeby skrzat był znowu mamą.
Niech mama wróci już do nas.
Dziewczyny, w końcu jestem normalnie człowiekiem.
Jak podobał Wam się filmik, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał z dzwoneczkiem.
Górę. Pa!
Pa! Uuu, pa! <laughs>